Cześć wszystkim, tu Kamila. Chciałabym powitać Was w naszym świątecznym odcinku, w którym pokażę Wam, jak możemy dodać własną teksturę do biblioteki wykończeń Archicada. I mam nadzieję, że doda to trochę tego wyjątkowego, świątecznego klimatu w naszej scenie, tutaj przygotowanej. I jak możemy dodać własną teksturę? Możemy wejść w opcje, atrybuty elementów i rodzaje wykończenia. My chcemy dodać panele drewniane na podłodze, więc może powielmy sobie taki materiał na już jakimś istniejącym drewnie. Nazwijmy je tak, żebyśmy wiedzieli, że jest to nasz materiał. Powielamy i klikamy OK. Tutaj widać, że to przykładowe drewno ma już własną teksturę. Ja myślę, że możemy usunąć spokojnie tą teksturę i dodać właśnie nasz materiał. Normalnie klikałabym dodaj i pobrałabym to z pulpitu, ale już wcześniej dodawałam ten materiał, więc klikam bibliotekę wewnętrzną i OK. Klikam OK i ustawiam ten materiał na moją podłogę. Biorę ten, tą płaszczyznę górną. Ok, wygląda to w ten sposób, ale my chcemy jeszcze troszeczkę nadać innego kształtu. Ojejku. E, chcemy nadać e, tutaj kształtu jodełki e, i może jeszcze zmniejszymy trochę rozmiar. Klikamy OK. Myślę, że tak możemy zostawić. E, I dodajmy sobie jeszcze jeden materiał. E, myślę, że będzie dobrze powielić go na takiej czerwonej farbie i napiszemy sobie tapeta świąteczna. Klikamy OK. I tutaj, jak widzicie, nie ma tekstury, ale my i tak możemy załadować swoją. Więc znowu nie klikam tutaj, ale mam ją już załadowaną. Ona jest w takim mocnym kolorze. Myślę, że możemy ustawić tu na ścianę. Tutaj są ściany zewnętrzne, nas interesuje wewnętrzne. Klikamy tu i ustawiamy tapetę świąteczną. OK. Tak, jest w bardzo mocnym kolorze, ale w naszych bardzo świątecznych barwach. Myślę, że możemy jeszcze dodać na tą ścianę jakiegoś wykończenia. Może Cegiełkę wrzucimy. Możemy też tej cegle zmienić ustawienie tych cegiełek. Ona jest tutaj podpisana jako stara naturalna. My ją powielimy i może napiszemy sobie pionowo. Ok. I na tej nowej powielonej cegle chcemy ustawić te cegiełki, aby były pionowo, więc wpisujemy tu dziewięćdziesiąt stopni. Klikamy OK. I musimy jeszcze tutaj zmienić ten materiał na starą naturalną pionową. Aha, wygląda to w ten sposób. Myślę, że na pewno w pewien sposób nasze pomieszczenie wydaje się bardziej przytulne. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę Wam wszystkim wesołych świąt i do zobaczenia tuż po świętach.